Trenera Artura Derbina.
<clears throat> Ja może zacznę troszkę od historii. dwadzieścia trzy lata temu byłem tutaj jako kibic, mając piętnaście lat. Stałem tutaj na tej trybunie i patrzyłem tak z przykrością na zawodników Zagłębia, którzy przegrali wówczas pięć do zera. Dzisiaj wiedzieliśmy, że sytuacja jest zupełnie inna. Mimo wszystko było nam wtedy przykro, natomiast wiem, jak to ważne było zwycięstwo i dla nas, i, i dla naszych kibiców, dlatego chciałem, chcieliśmy wspólnie z chłopakami z drużyny dedykować im to zwycięstwo. Natomiast jeśli chodzi już o ten mecz, to, to była w nas taka sportowa złość po ostatnim meczu z Wisłą Płock. Nie zasłużyliśmy na tą porażkę, dlatego, dlatego tak bardzo chcieliśmy się, może nie zrehabilitować, bo, bo nie było za co, ale, ale po prostu zagrać kolejny dobry mecz, ale tym razem y, punktowany. Dzisiaj się udało wygrać. E, naprawdę z ciężkim, na ciężkim terenie, z trudnym przeciwnikiem. Także pozostaje nam się tylko z tego powodu cieszyć. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Teraz e, o opinię, o komentarz pomeczowy poproszę trenera G K S u Katowice, pana Piotra Piekarczyka.
Na pewno w sumie ostatnie pół godziny to troszeczkę za mało, żeby ewentualnie tu dzisiaj zremisować. Nie wiem, co w sumie się stało, ale na pewno w pierwszym fragmencie to, co miało być naszym atutem, czyli ta publiczność, bardziej deprymująco, mi się wydaje, działała na nas, moich zawodników, gdzie praktycznie można mieć pretensje do wielu yy, chłopaków, którzy tą grę mieli prowadzić, za dużo w sumie prostych strat, to jak gdyby napędzało grę Zagłębia. Myślę, że Zagłębie wygrało zdecydowanie. Yy, było lepszą drużyną. Mówię tak, pół godzinki, chociaż nawet te pół godzinki w tym zagęszczonym polu karnym nie udało nam się stworzyć sytuacji stuprocentowej. Tu gratuluję trenerowi. No trudno, gramy dalej i trzeba wyciągnąć wnioski i, i też, można powiedzieć, poprawić przede wszystkim jakość gry, bo to tak jak powiedziałem, za, za mało było tych zagrań, które i za mało zawodników w pierwszej części spotkania, którzy potrafili wziąć ciężar gry na siebie. Dlatego tak to wyglądało. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Zachęcam do zadawania pytań.
Ja mam, ja będę miał pytanie do pana trenera Artura Derbina. Czy Zagłębie po, w końcówce nie zagrało zbyt bojaźliwie, nie było zbyt cofnięte, nie martwiło się tak wyłuskać pił-, piłkę, żeby nie był podyktowany rzut karny, tak niezabojaźliwie cofnęło się?
Nie, absolutnie. Ja uważam, że pierwszą połowę, mówię to z przekonaniem, zdominowaliśmy G K S, natomiast w drugiej połowie e, graliśmy taki wyrachowany futbol. Może nie było to zbyt ładne, ale trzeba wziąć pod uwagę, jaka dzisiaj była pogoda.
Jeśli można też do trenera. Trenerze, Konrad Budek, taki trochę specjalista od bramek bardzo cennych. W zeszłym sezonie ważne trafienie w Kołobrzegu, no i dzisiaj też w prestiżowym meczu.
Ja się cieszę, że są zawodnicy, którzy w tych ważnych momentach są w stanie się tam gdzieś odnaleźć. Wcześniej to był Jakub Parak, inni zawodnicy, teraz jest Budi. No, no tylko się cieszyć. Fajnie, że, że to jest zespół, że to nie są indywidualności, tylko to jest zespół, podkreślam.
Tak, to do, <clears throat> do, pytanie do trenera Zagłębia. W podstawowym składzie dzisiaj Fidziukiewicz. Czy to była konkretna zagrywka pod G K S Katowice, czy po prostu on zapracował na treningach poprzedzających ten mecz na, na tą pozycję?
Konkretna była tego typu, żeby nie grać z dwoma napastnikami, tylko żeby wykorzystać Mizgały jako y, tą dziesiątkę. Natomiast y, nie mogliśmy być obojętni do tego, jak Fidziukiewicz zaprezentował się w ostatnim meczu, jak prezentował się w treningu, dlatego dzisiaj dostał szansę. A z racji tego, że on dostał szansę z przodu, to musieliśmy znowu Sołowieja no, odesłać, że tak nieładnie się wyrażę, na ławkę rezerwowych, bo Budek jest, przypominam, młodzieżowcem.
Nie widzę więcej pytań. Na zakończenie.
Jeszcze ja będę miał pytanie do pana trenera Piotra Piekarczyka.
Bardzo proszę.
Czy któryś z piłkarzy Zagłębia Sosnowiec zrobił na panu takie wrażenie, że dzisiaj...
Czy w sumie obserwowałem sobie ostatnie, znaczy dwa mecze, w sumie ewentualnie mecz sparingowy. Na pewno jest to drużyna, która y, gra w tym składzie, tak mi się wydaje, dłuższy okres czasu i widać było, można powiedzieć, lepsze w sumie zgranie i lepszą organizację gry. I jak gdyby brak tej, jak powiedziałem, bojaźni. Także tu na pewno jako zespół e, drużyna Zagłębia prezentowała się dużo, dużo lepiej.
Nie ma już więcej pytań. Na zakończenie chciałbym dodać, że mecz był obserwowany przez siedem tysięcy dwieście kibiców. Przepraszam, przez sześć tysięcy siedemset kibiców. Dziękuję bardzo, do widzenia.